Cześć, z tej strony Teinrix i witam was serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku postaram się wam pokazać, gdzie jest e, drzewo, chociaż tam będzie chyba więcej drzewa niż tylko jedno. E, chodzi o drzewo zombie i to jest takie zielone drzewo bodajże, zombie, a jeszcze tam będzie chyba złote drzewo. Chociaż nie, złote drzewo to wam pokazywałem ostatnio, ono jest gdzie indziej, ale z tego co wiem, można się tamtędy też dostać. Eee, to znaczy złote, to żółte, które w, w poprzednim odcinku było. Eee, it's deal. Czyli tak, pierwsze co, przejeżdżamy przez most. Mam nadzieję, że mi się uda wam pokazać. Eee, tam będzie Zombie Tree i co? Swamp, Swamp Tree. Czyli bagienne drzewo i zombie drzewo, które chyba oba, chociaż tutaj nie jestem w stu procentach pewny, ale w dwa tysiące piętnastym chyba zostały dodane do gry i zostały, także spoczko. Teraz tylko, żebym trafił tam, gdzie mam jechać. A więc tak, to nie tu. Aha. Trzymamy się cały czas lewej strony. Gdzieś tutaj to musi być. Chyba tutaj, co? Tutaj? Tak jest, to jest tutaj. I musimy tutaj wejść do góry. Mm, wykorzystamy do tego drzewa, które tutaj się znajdują. Mam tą najlepszą siekierę, przynajmniej tą, która najwięcej obrażeń zadaje. Z dostępnych oczywiście. Teraz spróbujemy to drzewo tam przerzucić jakoś, żeby nam tutaj jako, jako drabina służyło. Halo? Aj, nie dam rady. Chyba nie dam rady, moje umiejętności nie są zbyt dobre z tym rzucaniem tego drzewa. Dlatego zetnę jeszcze trochę. Okej, dobra, teraz spróbujemy. Halo? Czemu się to poplątało? Panowie. Aj, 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 aj. I chodź w tą stronę.
No i te gałęzie, gałęzie. No, chciałem szybko, ale coś to się nie da. Dobra. Hmm. Coś mi się wydaje, że musimy jeszcze coś odciąć. Wow, to szybko poleciało. Weźmy jeszcze to, odetnijmy. Będzie łatwiej zabrać ten kawałek. Chyba. Chyba będzie łatwiej. Jest łatwiej? Nie jest łatwiej. Gdzie on jest? I poleciał mi tu? To jest to? To jest to chyba. Oj boż, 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 boż. Aj, dobra, nie jest zbyt łatwo. Myślałem, będzie łatwiej. No ale dobra, nie tak, to tak to zrobimy. No chodź, no chodź ze mną. Walczy to drzewo, walczy. No. Szkoda, że w tej grze nie można ćwiczyć swojej siły, żebyśmy mogli potem drzewa, e, większe drzewa nosić. Dobra, zostawimy tak. A, po-, położymy jedno na drugim, zobaczymy, jak to wyjdzie. Mm, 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 mm. I to tak właśnie wygląda. Chwila, tutaj mi się to w ogóle nie udało. Mm, mm, mm. Oj, oj. Dobra. Dobra, jeszcze raz spróbujemy przerzucić to. Poszło? Nie poszło. Czemu mi się to poplątało? Mm, mm, mm. Teraz? Może? Jej, już lepiej. Nie w tą stronę.
Mm, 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 mm. Macie jakiś... Dajcie znać w komentarzu, czy macie jakiś sposób na donoszenie tych drzew, bo naprawdę mi to nie wychodzi. Ogólnie by się tutaj przydało mm, duże, ale lekkie drzewo, które jestem w stanie podnieść. Bo to nie jest zbyt lekkie. Oj. Podniosę cię. O, tutaj już ładnie. Aj, aj, aj. No, już jest wyżej. Dam radę? Nie dam rady jeszcze. Jeszcze nie dam rady. Następne. Stój, nie zjeżdżaj. I musiał zjechać. Dobra, dobra. O, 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 o. No chodź tu. O, właśnie. Dobra, w końcu mi się udało. Także no, musicie tutaj jakoś to drzewo sobie podrzucić i wchodzicie tutaj. I wchodzicie tutaj. I tutaj, jak idziecie prosto, hmm, chyba do góry. Czy tutaj? Nie, do góry chyba. Co tutaj jest? Tak, na pewno do góry. Czyli nie prosto, tylko w prawo. Idziemy, idziemy, idziemy. I tutaj powinny być bagna. Hmm. Na razie ich nie widzę. Powiem szczerze, pierwszy raz tu jestem. <laughs> Więc... Ale nie, no tutaj na pewno są. Tutaj są na pewno. Dobrze by było mieć... O, tutaj są bagienka w końcu. Tutaj dobrze by było z kimś przyjść. Na zasadzie jedna osoba przychodzi, ścina i zrzuca drzewo, a druga zbiera i zawozi do bazy. Do jednej i drugiej. Bo tak samemu to jest dużo czasu się na to poświęci. Tutaj są bagna, jak widzicie. I tutaj właśnie mamy drzewa, kolejne drzewa. I tak. To są drzewa chyba bagienne.
Dam radę to ściąć? Halo? O, teraz. O, dosyć mocne te drzewo. Zobaczcie, że tutaj z cztery czy pięć uderzeń potrzebuję tą siekierą, więc... O, pięć. Okej, to jest takie żółtawe, czy bardziej pomarańczowe. I tutaj, jak widzicie, jest zielone. I to jest na pewno zombie tree. Zombie. Dobra. Więc wetnę jedno to, jedno to, bo jeszcze nie miałem tych drzew. I sobie zaniosę je do auta i zobaczymy, zobaczymy, jak one wyjdą, jaki kolor mają. Ten będzie chyba pomarańczowy. A tam, no tamten na pewno zielony, ale ten... Dobra, obetnę te końcówki. A tą siekierą, jak to idzie? O, całkiem spoko. Ładnie. Ładnie, nie powiem. Ej, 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 gdzie lecisz? Gdzie lecisz? Panie, daj pan spokój. Chodź pan. Chodź pan. Okej, idziemy. Tyłem będzie chyba lepiej, chociaż nie widzę, gdzie idę. O, teraz widzę, gdzie idę. Zarzucę to do samochodu i wracam po zielone drzewo. Po zombiaki. Dobra, zostawię tutaj. Ciekawe, czy tutaj bym mógł sobie to zrzucić. Chyba tak. Będzie bliżej. Będzie bliżej. No i tam podbiegniemy tylko do auta i załadujemy na dole. Jeszcze wezmę zombie tree i zobaczymy, jak to, jak to wy- będzie wyglądało, jak to przez maszynę przejdzie. Czy tutaj to zielone, to jestem pewny, że no tutaj akurat zaskoczenia nie będzie, ale to, to, to drzewo, to drugie, takie mi się wydaje, będzie bardziej pomarańczowe. Mm, mm, mm. Tutaj też trochę tych gałęzi odetnę, będzie mi się łatwiej niosło. Teraz? Będzie już? U, nie chciałem. Nie chciałem, wybacz. Ok, w ten sposób będzie się niosło, spoko. Nie zahaczyć. Ok. Mamy to. A mogłem może nawet całe nieść.
Dobrze. Dobrze, dobrze. No i to są te dwa drzewa. Jeżeli ktoś potrzebuje, raczej ma ochotę na zbudowanie czegoś zielonego, jakiegoś domku, czy coś w tym stylu, no to tutaj macie zielone drzewo. I tu zaraz zobaczymy, jaki z tego kolor wyjdzie. Pewnie jakiś pomarańczowy, czy coś w tym stylu, ale... Bo żółty już mamy, tak? Więc, więc na pewno nie będzie żółte, bo to by było bez sensu, żeby były dwa całkiem żółte drzewa. Oj, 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 jednak tędy nie. Chociaż chwilę, mogę zrzucić tutaj i tam do auta przejść z dołu. Dobra. Weźmiemy stąd. Bo nosić te dwa drzewa tak daleko, to lepiej je tutaj zrzucić. I przejść się. Będę szedł tylko raz, a nie dwa razy. No i dlatego mówię, że tutaj dobrze by było z kimś przyjść, a nawet jeżeli by trzeba było nosić to drzewo aż na, tam, gdzie auto stoi, na tamtą stronę, no to by było trochę lżej niż... Chociaż osoba, która... O! Osoba, która by zawoziła, by mogła chodzić tutaj, iść po auto, podjeżdżać tutaj, ładować i tak w koło Macieju, albo na zmianę. Jest to do, do, do gadania. Dobra. Chociaż tutaj też można auto jedno zostawić, śmigać tutaj autem, podjechać tam, tu, tam, tu, tam. Jeździć tak tymi autami na zmianę. No w sumie ma to sens. I zanim osoba jedna wróci z samochodem, to druga już wsiądzie w następny i pojedzie i tak dalej, i tak dalej. No jest, jest opcja. Można pokombinować. Ciekawe, jak długo to drzewo tutaj będzie leżało. Bo tego nie wiem w sumie, po jakim czasie one znika. Jak leży ścięte. Czy w ogóle nie znika? Dobrze. Dobra, potnijmy to troszkę.
O, za daleko. Za, za daleko, za daleko. O, o to chodziło. O to chodziło. Mam nadzieję, że tak nawrzucam i nie wypadnie. Tu jeszcze gałązka została. Teraz to drzewo. No nie, tą siekierą będzie szybciej jednak. Okej. Mogłem to może... Chociaż nie, będzie, będzie chyba dobrze. Okej. Jeszcze dwa kawałeczki. Mam nadzieję, że nie muszę tego ciąć do końca. Czy mi to wszystko nie wypadnie, to może spaść. To może spaść. Dobra, teraz może nie spadł. No i, i co? I próbujemy z tym zajechać. Okay. Dobra, nie wypada, jest ok. Czyli dowiozę do swojej bazy i poprzemijamy troszkę tego drzewa. Zobaczymy. No i tu gałązka mi będzie przeszkadzała chyba. Jest most jeszcze? Nie ma. Dobra. Okej. Opuszczaj, opuszczaj ten most. Się auto zablokuje i nie pojadę. Jeżdżę tak lekko tył przód, tył przód, żeby mi się koła nie zablokowały. Żeby mi to wszystko z auta nie spadło, jak zacznę ruszać. Okej, lecimy, lecimy na szybkości. O, tutaj ładnie te domy budują. Też muszę pokombinować, zacząć budować. Ładnie, ładnie to wygląda. Ja mam, jak, jak widzieliście, trochę śmieci na, na moim placyku. U, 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 to by bolało. Wszystko by mi spadło. Dobra. Tutaj mógłbym tyłem wjechać, ale nie mam pociętego, więc... Dobra, najbardziej mnie to drzewo interesuje, jaki będzie miało kolor po przerobieniu, ale pewnie coś pomarańczowego. I weźmiemy jeden zielony na szybko. Dobra. Mamy cię. O, o. Nie tak, tak cię.
Okej. Weźmy ten gruby kawał. Jak go wyciągnę, to weźmiemy. Okej. Mamy cię. Dobra, ten już poleciał. Okej, on jest taki pomarańczowy. No i żeby się nie pociął. Chodź tu, chodź, wracaj. <clears throat> Okej, czyli mamy taki pomarańczowy fajny. I do tego taki zielony, więc to są kolejne dwa kolory w tej grze, które można zdobyć. Ułóżmy trochę tych kolorów koło siebie. Zobaczcie, no całkiem spoko. Mm, żółty. Okej. Czerwony. No jest co robić przy kolorami, jeżeli chcecie budować coś kolorowego, to tutaj naprawdę jest z czego wybierać, tylko w zależności od koloru zdobycie tego drzewa no, jest ciężkie. Ja to żółte drzewo, które tutaj mam, ja nie wiem, czy ja dowiozłem ostatnio, chyba nie dowiozłem. Więc ja to drzewo mam od kogoś. No, no to macie tutaj te, tu są drzewa, jeszcze jedno drzewo jest takie czarne chyba, muszę jeszcze załatwić, ale tutaj zobaczcie, no z tych kolorów już można ładnie pokombinować z bazą, więc polecam. Fajnie, ciekawe w sumie jaka cena jest, ale chyba nie jest zbyt drogie, bo najdroższe chyba jest to, to lodowe, znaczy nie jest najdroższe, jest jeszcze jedno drzewo, ale na razie nie mam siekiery tej End of Times e, siekiery, więc na razie tam nie idę. Mogę wam pokazać ewentualnie miejsce, ale też mam tylko jedno oko, żeby tam wejść. A oka są drogie. Gdzie jest? O, tutaj macie mój zbiór siekier i wszystkich innych itemków. I gdzieś miałem oko. O, tutaj leży jedno oko. Mam jedno oko, więc kiedyś na pewno nakręcę odcinek, tylko muszę siekierę załatwić znowu. Także no, tutaj jeżeli chodzi o te dwa drzewa, które chciałem wam pokazać w dzisiejszym odcinku, to są te dwa drzewa, już wiecie jak się tam dostać. I no i to tyle, to będzie na tyle w tym odcinku, także jeżeli wam pomogłem, zostawcie suba, zostawcie lajka. No i co, i widzimy się w kolejnym odcinku. Także do zobaczenia, trzymajcie się, hej!